Saylor rezygnuje, Solana upada, a my zaczynamy kolejny newsflash. Dzisiaj troszeczkę później, jest godzina 13. Wita się z Wami Mike Satoshi. Cześć, lecimy z tematem. Newsflash, czyli 10-minutowy odcinek w telegraficznym skrócie wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynamy. Przestawiamy tylko na odpowiednią stronę, ale nie zaczynamy oczywiście od analizy kursu, tylko zaczynamy sobie od wiadomości. Czekajcie, coś mi się tutaj pochrzaniło, proszę bardzo. Kolejny atak na Solanę. Wielomilionowo-dolarowy atak hakerski. Portfele są wyczyszczone. Różne opowieści o tym krążą. Jedni mówią, że jest to błąd w samym przeglądarkowym portfelu, inni mówią, że w czymś jeszcze. To nie zmienia faktu, że po raz kolejny Solana daje ciała, chociaż tutaj można powiedzieć, że to nie jest sieć, tylko to jest wallet. No i okazuje się, że jest exploit w portfelach zarówno Phantom, jak i Magic Eden. Już wydrenowano około 6 milionów dolarów. Ja jeszcze co prawda nie sprawdzałem swojego portfela, czy tam coś w ogóle jest, aż sobie możemy to sprawdzić. Nie no, u mnie ja co prawda tam za dużo nie mam, ale generalnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że jest, tak, że jest, nic się tam nie jakoś specjalnie nie dzieje. No ale no niestety Solana, blockchain 5 na 40, a wszystkie pozostałe 24 na 7. A tutaj informacja, słuchajcie, Michael Saylor przestanie być CEO MicroStrategy, ale zostanie w kierowniczym fotelu. Wkrótce ma być byłym CEO i teraz ma zostać tak zwanym chief, ma zostać tak zwanym, jak to się nazywa to stanowisko? Chairman, tak, będzie tym chairmanem, szefem, jakimś prezesem, który będzie zajmował się pozyskiwaniem nowych bitcoinów. A CEO MicroStrategy zostanie pan Phong Le. No i teraz wszystko ma nastąpić 8 sierpnia. Także taka informacja. No i teraz już są różne teorie. Jedna z teorii mówi, że teraz przynajmniej nie powiedzą, że Michael Saylor sprzedał bitcoin. Zobaczymy, czy MicroStrategy będzie faktycznie te bitcoiny sprzedawać. Przechodząc sobie dalej, niestety, ale kolejne opóźnienie hard forka Cardano. Vasil nie pojawi się zgodnie z planem. Opóźnienia hard forków. Pytanie, czym są spowodowane, czy się nie wyrabiali programiści, czy może ktoś inny, No, miało się to odbyć 29 czerwca. Są opóźnienia, przesunięto datę na koniec lipca. Dzisiaj już jest 2 sierpnia i nic nie wyszło i nie wiadomo, kiedy to się pojawi. Także jeszcze kilka tygodni. Jeszcze kilka tygodni od Vasila. Co ciekawe, sieć testowa Vasil działa już od 3 lipca, ale prawdziwy miał być 29 i tak dalej. No, nie od razu Kraków zbudowano, jeszcze dłużej trwała budowa Cardano. A FC Barcelona pozyskała 100 milionów euro od Sociosów.
Socios kupił 25% udziałów w spółce medialnej hiszpańskiego klubu piłkarskiego FC Barcelona. Oczywiście firma Socios, firmą macierzystą od Sociosa jest Chiliz, no i generalnie to oni wcześniej pomagali. Reuters napisał wczoraj, że szef FC Barcelony Juan, czy Juan, czy jak to tam się pisze, Laporta, potwierdził transakcję. Także krypto wchodzi po raz kolejny w piłkę nożną i w sport. No i teraz zobaczcie, zrzekli się oni 25% udziałów w Barca Studios. Pamiętajcie, że to nie jest 25% udziału w samym klubie FC Barcelona, ale oczywiście w tym domu medialnym. Co to oznacza? Chodzi tak naprawdę o 100 milionów euro. A zobaczcie, ilość osób, które posiadają co najmniej jednego bitcoina, wzrosła od czasu, gdy nastąpiło załamanie, wzrosło do 40 czy o 40 tysięcy od czasu załamania czerwcowego, także ilość pełnocoinowców jest większa niż była. Także w obecnej cenie Bitcoin po 23 tysiące z hakiem. Jak sobie spojrzymy, to tak Bitcoin podbija, chociaż na tych to może nie będzie tak dobrze widać, może lepiej na 4-godzinnych tutaj będzie widać. Także Bitcoin podbija. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Kolejna informacja, zobaczcie. Kolejny Magic Eden, giełda NFT-ków, wchodzi na Ethereum. Jest to oczywiście giełda, która była na Solanie. No i teraz chcą walczyć z OpenSea i wejść z NFT-kami na ekosystem Ethereum. Wygląda, że na Solanie niespecjalnie chyba te NFT-ki szły. Magic Eden wchodzi multichainowo, to zostało ogłoszone we wtorek. Będą teraz działać oczywiście na Ethereum, bo mają być konkurencją dla OpenSea, ale właściwie wydaje mi się, że jest OpenSea i chyba długo, długo nic. Jest też Rarible, jakiś inny marketplace. A pracownik banku ukradł 1,4 miliarda wonów, aby kupić kryptowaluty. Proszę bardzo, ja muszę miniaturkę właśnie zobaczyłem poprawić, bo napisałem 1,4 miliarda dolarów. Oczywiście fundusze należały do klientów i zainwestował gość w takie kryptoaktywa jak Bitcoin. 1 sierpnia donosiły o tym lokalne media, znaczy lokalne media i tamtejszy nadzór chce, południowo-koreański, jeszcze bardziej restrykcyjnie FSS chce do tego wszystkiego podchodzić. No. Ciekawa sprawa. Ciekawa, ciekawa sprawa, były jakieś różne też sytuacje. A SEC, zobaczcie, oskarżył 11 osób o Forsage, czyli generalnie, znaczy z Forsage, tak, to był projekt, który był po prostu schematem Ponziego. Zebrali oni 300 milionów dolarów od inwestorów, tak.
People with Forsage, tak, aha, czyli state, tytuły czasami. 11 osób zostało tutaj wskazanych na SEC, znaczy wskazanych przez SEC jako oszuści. Promowali oni, promowali oczywiście Forsage, tak. Niektórzy byli, zarządzali tym. No i teraz zobaczcie, współzałożyciele szybko zostali odnalezieni tego całego skamiku. Władimir Ochotnikow, Jane Doe, Michaił Siergiejew i Siergiej Maślakow. No, jakoś dziwnie brzmią te nazwiska. To nikt by się nie domyślił, z jakiego kraju, z jakiego regionu pochodzą. I przechodzimy do ostatniego newsa dzisiejszego dnia. Europejski Bank Centralny mówi, że CBDC jest to święty graal płatności transgranicznych. Także CBDC będzie świętym Graalem, jeżeli ktoś będzie chciał. No i oczywiście zobaczcie, że Bitcoin jest mniej wiarygodny, a stablecoiny były problematyczne. Tak. Nawet nie wiem, czy mi się chce to gówno komentować. Przejdźmy sobie do podsumowania rynku. Rynek nam trochę rośnie, może tak na szybko na satoshowym wachlarzem. Tutaj on trochę jest, trzeba by było go rozjechać. Na 4-godzinówkach inaczej on wygląda oczywiście. Mamy wybicie, zasieki zatrzymały spadki. Dominacja Bitcoina znowu troszeczkę nam rośnie, ale wcześniej były oczywiście spadki. To wszystko tutaj widać. Inne kryptowaluty to samo robią co Bitcoin. Hex już zobaczcie po 4 centy, chociaż było nawet po ponad 5. Waluty. Euro nam troszeczkę tutaj, euro nam troszeczkę straciło. Złotówka się umacnia. Złotówka się umacnia do dolara, złotówka się umacnia do euro, złotówka się umacnia do funta. No i dolar tutaj po spadkach odbija, odreagowuje. Złoto, proszę bardzo, odreagowanie wzrostów. Srebro to samo. Miedź, tutaj jest troszeczkę inaczej. I jeszcze zobaczmy sobie ropę naftową. Ropę naftową poniżej 100 za baryłkę. Nasdaq do góry, tu mamy lukę. Nasdaq do góry, ciekawe, czy to weekendowa będzie tutaj, czy coś, co jeszcze. Inne spółki, Google też odbiło, zobaczcie, Apple, ten Netflix, no i co? I jeszcze Tesla. To by było na tyle. Teraz pora przejść do jakiegoś malutkiego podsumowania. Cóż mogę powiedzieć? Ilość bólu egzystencjalnego w wiadomościach osiąga apogeum. No i cóż jeszcze? Dzisiaj troszeczkę później, dzisiaj trochę spraw prywatnych do pozałatwiania. Zaraz muszę małego unboxinga nagrać, którego pokażę Wam w niedzielę. Aha, sprawa bardzo pilna. Na spotkanie Krypto-Narodu zwolniły się miejsca. Na stronie Krypto-Narodu już powinny być, a jak nie są, to za chwilę będą. Tak, trzecie spotkanie Krypto-Narodu. Zwolniło zostało kilka miejsc, część osób po prostu się w ostatniej chwili wycofała, więc jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, to proszę wejść na stronę, na Krypto-Narodu, tam jest spotkanie i szybciutko, szybciutko napisać maila, bo za chwilę już spotkanie. Także z mojej strony to tyle. Podobało się, łapka w górę. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!